Vlogmas dzień 7.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for that we'll fall in love in this winterland. Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogmasie. Jest po 8, a ja dalej się tutaj wygrzewam. Nie jest to u mnie normą, bo ja mam budzik codziennie, znaczy od poniedziałku do piątku, na 6:40 razem z Kubą i po prostu o tej godzinie już wstaję, nie śpię dłużej i siadam do montażu, siadam do obrabiania filmów, ale wczoraj się zaczęłam źle czuć i dzisiaj jestem tutaj. <laughs> 8 w łóżku, jeszcze nie piłam nawet porannej kawy, gdzie zwykle jestem już po porannej kawie i nie wiem, słuchajcie, wczoraj się zaczęłam źle czuć, taka byłam osłabiona, zaczęłam często kichać i zaczęło mi po prostu lecieć taka woda z nosa, także wiecie, nie chorujecie cały rok, przychodzi vlogmas i mnie zazwyczaj takie przeziębienia nie trzymają zbyt długo, zwykle to jest u mnie dzień, dwa. W lutym chyba byłam taka chora, było w tym roku, chyba tak, pierwszy raz od kilku ładnych lat faktycznie źle się czułam dłużej. Natomiast poza tym ja zazwyczaj mam takie po prostu ból gardła, woda cieknie z nosa i to jest moje przeziębienie. Ale tak, niestety dzisiaj obudziłam się i było troszeczkę gorzej, po prostu bardziej zapchane zatoki. No i tak wiecie, mówię jak mówię. Także witam Was w kolejnym vlogmasie. <laughs> Wróciliśmy z vlogów wyjazdowych. Ktoś pisał, że woli vlogi domowe, bo są bardziej świąteczne. Witam w świątecznej pościeli, świątecznej piżamie. To chyba na tyle świątecznego klimatu, który dzisiaj dostarczę. Nie no, żartuję oczywiście. <laughs> Postaram się zrobić co w mojej mocy, ale no wiecie, dla mnie świąteczne były te wszystkie dekoracje na wyjeździe i tak dalej. A teraz taki vlog domowy. Ja też bardzo lubię vlogi domowe, ale wiecie, no jednak może być dzisiaj różnie. <laughs> No ale nic, jak ma być vlogmas, to jest vlogmas. Codzienne życie, czasami wyglądające również tak. Także zobaczymy, co się uda wykrzesać z tego dnia. Mam nadzieję, że poczuję się lepiej i wiecie, właśnie jak się wykąpię i tak dalej, to po prostu dostanę więcej energii. Może też kawa pomoże. Piję wodę, nawadniam się i zaczynamy nowy dzień.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you.
No dobrze, kochani, już wykąpana, umalowana, kawa dała mi trochę energii i przychodzę do Was, bo przyszła do mnie paczka. Paczka od marki Strongpoint. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku, bo jest troszeczkę inaczej zapakowana niż zwykle. I ona przyszła już wczoraj. Wczoraj jakoś nie miałam głowy tego otworzyć, więc wydaje mi się, że to było taka mikołajkowa przesyłka. Twoja odzież sportowa. Otwieramy. Zobaczymy, co się tutaj kryje. Paznokcie dadzą radę? Chyba nie. I przesyłka. Mamy dla Ciebie prezent. Właśnie dotarł do Ciebie prezent z okazji zbliżających się świąt. Mamy nadzieję, że nowy set będzie Ci dzielnie służył podczas codziennej walki o jak najlepszą wersję siebie. Team Strongpoint. Także otwieram. A w środku skarpetki, te ich klasyczne białe i moje ulubione czarne legginsy. Powiem Wam, że te moje już no trochę przeszły. Mam je już naprawdę długo i noszę je prawie codziennie. Także myślę, że druga para <laughs> bardzo mi się przyda. Taka wiecie, świeżutka, nowiutka i to są te z kolekcji modelującej Push Up. To jest w sumie jedna z moich ulubionych kolekcji, dlatego że tutaj macie podkreślenie na pośladku, ale takie delikatniejsze, nie takie wiecie mocne. I tutaj dalej nic Was nie ściska, a jednocześnie one fajnie modelują i no nie wiem, zawsze fajnie się w tych leginsach wygląda. Także jeśli szukacie czegoś, co też można nosić na co dzień, to myślę, że ten model, zwłaszcza w kolorze czarnym, świetnie się sprawdzi. Podlinkuję Wam je na dole. I tutaj widzę jeszcze jakiś drobiazg. Jest breloczek fajny, czerwony. Miałam już chyba fioletowy. I mamy też tą laskę Candy Cane, także dziękuję bardzo Strongpoint za przesyłkę. A Wy jeśli chcecie zrobić komuś prezent lub sobie, na przykład właśnie legginsy albo jakąś bluzę czy spodnie dresowe, bo myślę, że to jest dobre teraz na tą porę roku i na pewno jeszcze długo nam się takie ciepłe ubrania przydadzą, to zostawiam Wam wszystkie informacje dotyczące aktualnych zniżek i mój kod rabatowy w opisie pod filmem. Mój kod, z tego co wiem, teraz daje minus 30%, ale wszystkie szczegóły zostawiam Wam w opisie pod filmem lub wyświetliły się Wam na ekranie. Także jeśli planowałyście zrobić sobie czy komuś prezent, właśnie taki strój czy dresy, To myślę, że warto już powoli zamawiać, bo z doświadczenia pamiętam, że im bliżej świąt, tym mniej po prostu rozmiarów. Więc może być ciężko, bo te popularne się po prostu wyprzedają. A jeżeli nie macie nic konkretnego upatrzonego i nie chcecie, wiecie, spudłować z prezentem dla kogoś, jeśli chodzi o rozmiar, czy model albo kolor, to na stronie znajdziecie również karty podarunkowe, które moim zdaniem są świetnym prezentem w takich przypadkach, kiedy właśnie możemy nie trafić z rozmiarem czy z jakimś konkretnym modelem, a tak ktoś wybierze sobie idealnie to, co dla niego będzie odpowiednie. Także wszystkie szczegóły, tak jak mówiłam, zostawiam Wam w opisie pod filmem. A ja się, słuchajcie, nawadniam. Nie mam żadnej gorączki ani nic, ale no męczy mnie, wiecie, takie, to jest taka woda z nosa. To moim zdaniem to jest najgorsze, bo to przychodzi tak nagle, takimi etapami. Czy takie łzawienie oczu. Ja tak często mam podczas przeziębienia, natomiast nie boli mnie gardło ani nic, także mam nadzieję, że nie będzie gorzej, że najwyżej będzie lepiej. Nie wiem jeszcze, co z tą choinką dzisiaj, szczerze mówiąc nawet nie wiem dokładnie, bo bardzo możliwe, że Kuba dzisiaj będzie wracał później z pracy. No a wiadomo, przed wyjazdem nie kupowaliśmy choinki. Zastanawialiśmy się nad tym, bo wiecie, ona i tak by leżała na balkonie. W obi one stoją na zewnątrz i też jak idziecie po choinkę, to to nie jest tak, że one, wiecie, wczoraj przyjechały. Być może, ale raczej trochę tam już stoją, przynajmniej te, które są gdzieś tam, wiecie, pod spodem. I one cały czas stoją na zewnątrz, te żywe choinki, więc tutaj gdybyśmy kupili wcześniej, postawili sobie na balkonie, to ona byłaby w takich samych właściwie warunkach. W sumie nawet jak ja kupowałam 30 listopada czy 1 grudnia, to ona mi stała do samych świąt i dłużej. Zawsze biorę jodłę kaukaską i ona jest po prostu rewelacyjna. Nie sypie się, a nawet jak, wiecie, tak wyschnie, to właśnie te igiełki się trzymają, dopiero później przy rozbieraniu coś tam odpada. Także to jest na plus, bo ona wygląda praktycznie do ostatniej chwili jak nowa i no nie sypie się tak jak świerk czy jakieś tam inne. Także i tak by wytrzymała, ale stwierdziliśmy, że nie, to jest bez sensu. Kupmy ją sobie na spokojnie i trochę teraz żałuję, <laughs> bo no po prostu nie ma takiego klimatu. Wyjmiecie wszystkie ozdoby, położycie sobie nawet takie lampeczki, jakie mam tutaj. Choinka robi moim zdaniem jakieś 85% roboty, bo moglibyście mieć samą choinkę, dwie poszewki na poduszki i kocyk i jest mega świątecznie, a możecie mieć wszędzie dekoracje i nie mieć choinki i ja mam wrażenie, że czegoś tutaj brakuje. Więc tego mi tutaj brakuje. No a dzisiaj mamy już 7, więc najwyższa pora by była, żeby ta choinka się w końcu tu pojawiła. Bardzo byśmy chcieli. No ale właśnie chcemy sobie zrobić z tego, wiecie, taki wieczór, włączyć sobie jakiś film. Ja zwykle oglądam Elfa do ubierania choinki, druga kawa. A jeśli Kuba wróci późno z pracy, to też nie chcę, żeby to było, wiecie, takie wszystko na szybko, więc może dzisiaj kupimy choinkę, a ubierzemy jutro. Że wiecie, kupi się ją, żeby już była w domu, a jutro po południu byśmy ubrali.
Zobaczymy. Nie upieram się jakoś bardzo, ale no brakuje tam czegoś, brakuje tam ewidentnie.
Wracam do Was później, czas wymienić plakaty, które zamówiłam na Black Friday. Mój głos się trochę pogorszył, <laughs> ale to nieważne. Zamówiłam 4 plakaty, te dwa są do salonu. Chciałam coś takiego, co może dłużej po prostu zostać, wiecie, na styczeń i luty, takiego bardziej też w zimowym klimacie, więc wybrałam coś takiego. A tutaj do sypialni są dwa takie plakaty, które są przepiękne i te plakaty kupowałam tak, te trzy były z jednego sklepu, a ten z innego i to jest z takiego, powiedziałabym, trochę bardziej błyszczącego papieru, aczkolwiek tutaj on nie jest aż taki błyszczący. Raczej tego nie będzie w ramce widać, ale nie był dostępny na tej stronie chyba, bo ogólnie wiecie co, te plakaty bardzo często są takie same na różnych stronach, bo mi się wydaje, że te zdjęcia czy jakieś grafiki, napisy są po prostu wykupione, jakieś prawa do tego i kto wykupi, ten może sprzedawać, więc wydaje mi się po prostu, że znaczy prawie jestem pewna, bo porównywałam, że są te same grafiki w różnych sklepach, także ja kupiłam te trzy, tutaj te dwa i te bombki na Gallerix czy Gallerix na promocji, one były jakoś po 70 parę złotych każdy, więc spora zniżka, bo te plakaty są czasami bardzo drogie, a ten był z Poster Store chyba, ale u nich na stronie chyba nie było dostępności i kupowałam przez Empik. Nie wiem, czemu akurat tam było, bo jakby oni i tak mi to wysyłali, bo się kontaktował ze mną właściciel, czy chce wydruk na całości, czy właśnie z paspartu. Ja chciałam właśnie z tą ramką, więc tak, to będzie razem tutaj w sypialni, to do salonu, także wieszamy, a za ten chyba, słuchajcie, z wysyłką zapłaciłam 70 albo 80, już nie pamiętam. Także cieszę się, że kupiłam je na Black Friday, no ale przez to troszeczkę później doszły, ale nie miałam żadnych świątecznych plakatów i stwierdziłam, że no fajnie, bo będę miała już też na przyszły rok i te dwa idealnie będą pasować, bo to są takie, wiecie, jak malowane farbą, taką akwarelą, więc idealnie się tutaj wpasują, a w sypialni jest bardzo mało dekoracji, bo jest tylko pościel i poduszki i jak widzicie, motyw jest dość podobny, bo tutaj też jest jak malowane taką farbką, tu mamy wieniec i tu będzie to samo, także zdejmuję te plakaty i zakładam nowe.
I tak to się prezentuje. Zdjęłam na chwilę te dekoracyjne poduszki, żeby Wam pokazać, o co mi mniej więcej chodziło, że to tak troszeczkę stylem nawiązuje do pościeli, do takiego, wiecie, malowania farbami. Także tak, te bombki świetnie mi się wpasowały z tymi tutaj czerwonymi elementami, też są gałązki, także to było przemyślane i oczywiście do tego te poduszki pasują do tego plakatu z wieńcem. I on naprawdę jest przepiękny i był wyprzedany na wielu stronach. Cieszę się, że mi się udało go znaleźć. Linkuję Wam ten sklep, ale też jak będzie ten link do Empiku, gdzie ja kupowałam, to też Wam zostawię. Także tak się prezentują nowe plakaty. Dajcie znać, jak Wam się podobają. O, tak to wygląda, jak są poduszki. No wiadomo, trochę zasłaniają tą pościel, ale w sypialni dekoracji praktycznie w ogóle nie ma, bo nie ma gdzie tutaj tego wszystkiego stawiać, więc pomyślałam, że trzeba zainwestować w plakaty i tym sposobem będzie trochę bardziej świątecznie. Także jeśli nie macie gdzie <laughs> kłaść dekoracji, a macie ramki na plakaty, to ja polecam takie rozwiązanie. Bardzo mi się one podobają. Są właśnie z dwóch innych miejsc, ale pasują do siebie. Także bardzo mnie to cieszy. I teraz zmiana w salonie. A tak się prezentują te dwa plakaty. Bardzo się cieszę, że je wybrałam, bo właśnie to może postać dłużej, nie tylko do świąt i jest takie zimowe. No i zobaczymy jeszcze, czy będą w takiej konfiguracji, czy odwrotnie, bo tutaj wejdzie choinka, także zobaczymy jeszcze, słuchajcie, jak to będzie wyglądało z choinką, ale bardzo się cieszę. No plakaty zmieniają bardzo dużo. Tak jak już wcześniej mówiłam, te plakaty można kupić na różnych stronach, więc zostawię Wam nazwy tych plakatów, tych grafik, plus strony, z których ja kupiłam. Jak nie będą dostępne, to może znajdziecie gdzieś indziej. Także bardzo się cieszę, że już trochę te wnętrze się zmieniło. Jak jeszcze będzie choinka, to już będzie idealnie.
No dobrze, słuchajcie, jedziemy po choinkę. Od razu mam lepszy humor. <laughs> Co prawda dalej mam zatkany nos, ale czuję się już trochę lepiej. Na pewno lepiej niż rano, więc mam nadzieję, że po dzisiejszej nocy będzie już dobrze i najwyżej zostanie mi tylko katar, bo miałam dzisiaj takie no osłabienie i wczoraj zresztą też, że wiecie, po prostu no nie wiem, jak to nazwać.
Przeziębienie.
Nie właśnie, to było takie, że... Bo mi nawet by ten katar tak nie przeszkadzał, tak mogłabym funkcjonować dalej, a wczoraj miałam wieczorem takie, że mi takie siły opadły. No nieważne, jedziemy po choinkę, siły wróciły. <laughs> Dzisiaj chyba już nie będziemy ubierać, bo jest już później, a chciałabym, żeby to było, wiecie, tak fajnie z filmem, żeby był na to czas, a nie tak na szybko, bo trzeba zrobić i no, po prostu chyba zostawimy sobie to już na jutrzejsze popołudnie i po prostu szybciej się za to weźmiemy.
A może jeszcze uda się coś dokupić, bo na pewno musimy kupić lampki, bo przed wyjściem sprawdziłam, że te, które są pod telewizorem, to są te z choinki, bo mi się przepaliły te, które były wcześniej pod telewizorem, więc zrobimy podmiankę, jak kupię nowe. No i zobaczymy jeszcze na bombki, bo tak sobie pomyślałam, że może coś bym dokupiła. Chyba w zeszłym roku dokupowałam 6 takich tych okrągłych, białych. Może teraz w jakimś kolorze. Nie wiem, zobaczymy. Mam ochotę pójść w coś innego. Także Obi zawsze wspiera mnie w tych fajnych <laughs> decyzjach choinkowych. No i tutaj zawsze choinkę kupuję, także jodła kaukaska, fioletowa metka. Wiadomo gdzie szukać. Zawsze można iść od razu do ogrodu, ale chyba przejdziemy.
Jest takie normalne miejsce, nie?
Tak.
Nie niebieskie.
Nie, nie, nie. Tylko trzeba bilecik tutaj wziąć. Więc pójdziemy chyba ogrodem do środka zobaczyć i potem z wózeczkiem można wyjechać z choinką. No dobra. Idziemy wybierać.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents.
Tu są jakieś fajne bombki. Koty, psy. <laughs> O, tu jest samochodzik.
Mhm.
Ale niezbyt tani. Ale ładne, co?
Mhm.
Tu są czerwone. Co myślisz o tym, czy nie? Bo my mamy, o, coś w tych szampańskich barwach, ale w takich znaczy one są szklane, ale wiesz, dokupiłam jedne coś tam w tym stylu, ale inny wzorek mają.
Mhm. Mhm.
No i tak pomyślałam, że może by czerwieni dodać, ale no nie wiem, czy to jest w guście, czy nie.
No ja lubię czerwony, więc wiesz.
Zawsze jak tam się nie będzie wizja podobała, to można je zostawić i w przyszłym roku na przykład całą zrobić czerwoną, a...
Nie poznaję cię.
<laughs> Dlaczego?
No przecież ty nie lubisz czerwonego.
No ale w tym roku mam wizję na czerwoną choinkę. Nie wiem, jak to zrobię, ale... Że wiesz, że nie chcę całej, tylko właśnie tak elementami.
No dobrze. To co, takie? Ze złotem, żeby nie było za dużo naraz?
A jak to za dużo naraz?
No, że za dużo czerwonego, to trochę złotem.
A, no właśnie nie wiem. Bo tam są z takimi tymi, tu są z listkami.
Mhm.
Tu masz, patrz, pół takie, pół takie.
Nie, takie to nie.
No ale właśnie może w mat pójść.
A to jest subtelniejszy. To w ogóle chyba są jeszcze takie bardziej bordo. Chyba weźmiemy takie, słuchajcie, bo są z białym, będzie nam pasować chyba. Tak mi się wydaje.
Mhm, ładne są.
Bo błyszczących chyba nie.
A takie zielone czy takie?
Zielone i tak zginą w choince, mi się wydaje.
To idziemy dalej. Po choinkę.
Te mi się podobają.
Z karocą.
Z karocą?
Więc jeszcze w ogóle w takim bombce jest jeszcze.
Ale to jak to jest?
Bombka w bombce.
Czyli to się tutaj wiesza, a to? To jest takie dekoracyjne.
Ta, do dół. Ale zobacz, ile ona kosztuje.
Wow! Nie zwróciłam uwagi na cenę. Okej. To tutaj taki domek bardziej mi się podoba. Już atrakcyjniejszy cenowo. <laughs> Ale śliczne są, naprawdę. Ta bardzo ładna. A byłeś kiedyś w fabryce bombek?
Nie.
Ja byłam ze szkoły. Super było. Ciekawe, czy jeszcze funkcjonuje tam ta fabryka. Ale zawsze właśnie ten Witbis ma dobre bombki.
No patrz, w środku jest choinka.
Te widziałam w Lidlu. No, te widziałam w Lidlu i mi się bardzo podobają. Zobacz, jaka ta jest ładna. Chyba sobie wezmę. Czy nie? Czy tak jedna to tak nie bardzo? No nie wiem.
Ale to jest za 400.
Za 400?
Ta.
Dajcie spokój.
W promocji. Z 500.
Przestań. <laughs> Za 400 zł jedną bombkę?
To nawet nie bombka.
No wiem. Nie, to może wrócę po to, może nie, nie wiem. Biorę to. No w obi, słuchajcie, kolorystycznie znajdziecie wszystko. To jest czerwony, tam taki zielono-biały, różowy. Patrz tu, jakie fajny ten! Takich nie widziałam jeszcze.
Może takiego weźmiemy.
No ja się boję, jakie to jest cenowe.
Nie, 70 za tego małego.
Okej. Fajne. <laughs>
Packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody
Fioletową metkę, bo one są według wymiaru.
To jest 1,50 m do 2,5.
A jaką Państwo szukają, to coś pomożemy. Ale mogłaby być wyższa.
Ja zawsze tak na ślepo, przyznam, kupowałam.
I co, i udawało się?
Tak, tak. Żeby nie było za chuda i
Czasami im dłużej się szuka, tym gorzej, nie?
tym gorzej.
that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December is when the children are singing, yeah.
No mi się muszę ci powiedzieć, że to ty wybrałeś w sumie tą choinkę z panią.
Proszę bardzo. O, dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Trzymasz, masz wszystko?
Dziękujemy.
Dzięki, do widzenia.
Mam wszystko, do widzenia. Dziękujemy, wzajemnie. Jak się czujesz z wybraną przez siebie choinką?
Dobrze.
Ja się trochę boję, że góra jest łysa, ale jest ładna, w sensie tylko jest taka przerzedzona.
Coś tu narzucimy, nie bój się.
<laughs> Coś wymyślimy. Idziemy do kasy. Patrz, a zawsze jak ja przychodziłam co roku, to nikt nie rozpakowywał tych choinek i nie było tam tyle obsługi. <laughs> Zawsze kładłam kamerę, nagrywałam 10 minut, przeglądałam te choinki, a tu 5 minut i co, wybrane. No mogę ją tutaj wciągnąć. Jeszcze?
No, troszkę. Dobra.
No to jest prawie jak rok temu albo krótsza. Ja to już oceniam do kiedy, <laughs> gdzie się kończy, co?
Dobrze. Dobrze.
Okej. Może jest delikatnie krótsza.
Te bombki chcesz do przodu?
Elegancko.
All the fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star. So
Nie wiem, słuchajcie, czy to jakaś klątwa dzisiaj, ale Kuba kazał mi sprawdzić lampki. Nie działają! <laughs> Czy to jest jakaś klątwa dzisiejszego dnia, choroba i nowe niedziałające lampki? Ja się dopiero odpakowałam. No ale może tu jest jakiś włącznik czy coś? No to jest po prostu niemożliwe.
A, nie, wszystko jasne, widzisz.
Co jest?
Patrz.
Coś się włącza?
No bo nie są podłączone.
To do czego to było podłączone przed chwilą?
No to jest tylko kabel. A tu jest, tu są lampki i można je, wiesz, przedłużać w opór.
Aha! Oh my god!
Możesz sobie 300 metrów zrobić.
Wiem, ale nie pomyślałam o tym, <laughs> okej. Nie pomyślałam o tym, że... Myślałam, że będą podłączone jakkolwiek, nie?
No wiem, ci działa.
Czyli działa. No dobrze. Znaczy na choinkę i tak mamy, w razie co, te miały być tutaj na ten. A już miałam takie, nie, no nie wierzę.
No to możesz wtedy sobie przedłużyć dalej.
Mhm. No nic, kupiliśmy takie pod telewizor, zobaczymy. Bo tamte są do choinki. Sprawdzamy.
Sukces. Jednak działają.
Inżynier to inżynier.
No inżynier to inżynier jednak, no wiadomo. <laughs> No dobrze, kochani, a teraz chyba już biorę książkę. Mam ochotę na gorącą czekoladę, więc zrobię sobie, przetestuję w końcu to, które kupiłam w Dealz, takie w saszetkach. Mam też inne, które lubię, ale chcę to przetestować i chyba sobie właśnie zrobię gorącą kąpiel. Wiecie, tak konkretnie się rozgrzeję, wypiję gorącą czekoladę, może poczytam książkę albo pooglądam jakiś vlogmas. I tak, i mam nadzieję, że to mi trochę pomoże zregenerować siły i że może po tej kąpieli i po dzisiejszej nocy jutro będę czuła się lepiej, także biorę, idę robić gorącą czekoladę i napuszczam wody do wanny.
Here we are, a cold December night, snowflakes fall, wonderful, magical. It's that time when everybody smiles, eyes are shining bright. I still remember how I used to feel. Look at us now, walking around in the snow. We do it in a very Christmas way. Soon there will be sleigh bells and Santa Claus. It's the number one most magical time of the year. Mistletoe hanging everywhere, waiting to declare that love is here in the air. We
No dobrze, kochani, ja będę się już z Wami żegnać. Ja już wykąpana, trochę poczytałam w wannie i obejrzałam vlogmasy i także idę już spać, bo już najwyższa pora, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Możecie też wcisnąć dzwoneczek. Teraz vlogi idą już na bieżąco, także widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.